To już 2 lata, jak samorząd miasta i gminy Siewierz oddał do użytku 9 mieszkań socjalnych przy ulicy Górnej. Burmistrz miasta i gminy Siewierz Zdzisław Banaś zapowiedział wtedy, że ze względu na duże zapotrzebowanie na mieszkania komunalne i socjalne ruszy kolejna budowa, tym razem przy ulicy Bema. 9 października bieżącego roku podpisano umowę na realizację inwestycji polegającej na budowie mieszkań socjalnych przy ulicy Bema w Siewierzu. Realizacja części socjalnej to pierwszy etap budowy tego budynku wielofunkcyjnego. W tym etapie powstanie czterokondygnacyjny, wielorodzinny budynek mieszkalny, składający się z 16 mieszkań socjalnych oraz innych pomieszczeń gospodarczych i technicznych. Docelowo projekt zakłada budowę kolejnych segmentów, w tym budynku mieszkalnego z 13 mieszkaniami komunalnymi oraz budynku remizy OSP. W ramach tego przedsięwzięcia konieczne będzie przeniesienie placu zabaw Nivea oraz nieznaczne przesunięcie istniejącej wiaty przystankowej.
Samorząd Miasta i Gminy Siewierz rozpoczął realizację budowy 16 mieszkań socjalnych przy ulicy Bema. Jest to pierwszy etap budowy mieszkań, bo w kolejnym etapie zakładamy budowę mieszkań komunalnych. Podpisaliśmy już umowę na realizację tego zadania, przekazaliśmy już plac budowy. Zadanie zostało określone na kwotę ponad 3 miliony 100 tysięcy złotych, a więc jest to duże zadanie. Tutaj otrzymaliśmy środki z budżetu państwa w prawie 900 tysięcy złotych na wsparcie realizacji tego zadania. Te zadanie chcemy zrealizować w 2021 roku, w połowie. Myślę, że tak do września ten budynek i te mieszkania zostaną oddane do użytku. W ramach tego zadania, oprócz tego, że budujemy 16 mieszkań, to przy tych mieszkaniach również dla każdego mieszkańca będą zaplecze, będzie place rekreacyjne, ścieżki dojścia, drogi dojazdowe, miejsca parkingowe, cała infrastruktura techniczna, zieleń wokół tego budynku powstanie. W mieście i gminie Siewierz są nam bardzo potrzebne mieszkania dla osób, które tych mieszkań nie mają. Dlatego też rozpoczynamy kolejny etap realizacji tych mieszkań socjalnych i komunalnych dla naszych mieszkańców. Ta inwestycja jest ogromnie, ogromnie potrzebna dla naszej społeczności miasta i gminy Siewierz.